Dzień dobry, dzień dobry, cześć. Pod moim niedawnym postem z tegoroczną, w zasadzie z zeszłoroczną warką artezanowego samca alfa, zapytałem Was, czy chcielibyście posłuchać historii stojących za tym właśnie piwem i moich pewnych wspomnień, przemyśleń na temat właśnie samca alfa sensu largo. Jeżeli chodzi o sam post, to odsyłam do opisu dzisiejszego odcinka. Tam znajdziecie nie tylko opis tego, jak smakował mi samiec alfa z warki 2024, który został wypuszczony w 2025 roku. Jest tam też kilka innych, moim zdaniem, ciekawych przemyśleń. A dzisiaj cofniemy się w czasie i pogadamy o tym, czym drzewiej samiec alfa był i też skosztujemy wersji z kawą. A więc już teraz krótkie intro i lecimy. Dawno, dawno temu, za górami, za lasami samiec alfa wzbudzał naprawdę wielkie, słuchajcie, emocje. Przeogromne, przewspaniałe, przecudowne, bo było to jedno z pierwszych piw w Polsce, a w zasadzie wypuszczone przez browar kraftowy, polski rzemieślniczy, czyli przez browar Artezan, które to piwo było leżakowane w beczce po bourbonie. No i te lata już temu, już <laughs> naprawdę nie wiem, która to jest N-warka samca alfa, to było piwo naprawdę, naprawdę bardzo pożądane. Bardzo go było mało na rynku, no bo było mało w ogóle piw tego typu. Mało który browar odważył się kupić beczki za niemałe pieniądze, zalać je drogim w produkcji piwem, bo mówimy tutaj o imperialnym staucie i tak naprawdę mocno zaryzykować, mocno, słuchajcie, zaryzykować tym, co stanie się z drogim piwem wlanym w drogie beczki, które wymaga jeszcze dodatkowo, po pierwsze samo piwo czasu na wyleżakowanie, bo baza musi być naprawdę fajna, żeby miała ręce i nogi. I dodatkowo, no jeszcze musi w tej beczce swoje odleżeć, przeleżeć, przeczekać, żeby nabrało też tych nut, za które kochamy właśnie piwa leżakowane w beczce. To wtedy, w tamtych latach, nie wiem ile to już, z 10 lat temu, nie mam daty w pamięci, bo mam inne daty, o których chciałbym pogadać, ale to nie jest istotne z punktu widzenia tego filmu, bo <laughs> wierzcie mi, że ja nie miałem okazji próbować samca alfa z pierwszej warki. Znaczy miałem, ale o tym za chwilę. Ale to było już po latach. Z drugiej warki i tak dalej, i tak dalej. No bo tak jak mówię, tego piwa było strasznie mało. No i w ogóle to, co już powiedziałem wcześniej, mało kto w ogóle te piwa leżakowane w beczce robił. No i teraz pierwsze wspomnienie, pierwsze moje wspomnienie tyczące się w ogóle piw leżakowanych właśnie w beczkach nie wiąże się z samcem alfa.
Nie wiąże się z samcem alfa, wiąże się, słuchajcie, z browarem Widawa, bo to Wojtek Frączyk, nie wiem, czy nie zapoczątkował w zasadzie ten trend, a tak naprawdę bardzo dużo swoich piw leżakował i pierwszym piwem Barrel Age, z którym ja się zetknąłem, to był bodajże imperialny Brown Ale, nazywał się to Miss Ewa. I to było naprawdę, <laughs> słuchajcie, lata temu jakiś, ja wiem, 2000, to mógł być 13, 14 rok, do końca nie pamiętam, ale pamiętam, jak to piwo trafiło w moje ręce. Otóż w Katowicach na ulicy Radockiego był taki fajny, mały sklepik osiedlowy, gdzie ja kupowałem piwa kraftowe. Bardzo fajna obsługa tam była i właściciel tego sklepu już po N wizytach poznawał mnie i zawsze proponował mi jakieś ciekawostki. Między innymi dzięki niemu trafiłem na pierwszą warkę Imperium Brunum, która mnie zachwyciła. No i kiedyś mówi, no wie pan co, tu mam taką specjalną rzecz z browaru Widawa, to piwo nazywa się Miss Ewa, to jest piwo leżakowane w beczce i ono będzie super, świetne, fajne. No wtedy ono kosztowało jakieś niebotyczne kilkanaście <laughs> złotych. Jak sobie w ogóle pomyślę o tych cenach, to szok, nie? Że wtedy kilkanaście złotych za butelkę 0,33 Brown Ale'a leżakowanego w beczce, to w ogóle było pff, wow, nie? No i wróciłem do domu. Mówię, dobrze, to musi być odpowiedni czas, to była chyba jakaś sobota, ja sobie to piwo odpowiednio przygotowałem. Najpierw było w lodówce, potem odczekało swoje przed nalaniem do szkła, otworzyłem butelkę, nalałem, wącham. I słuchajcie, mówię tak, no tak, no jest tam jakaś czekolada. No, jeżeli beczka się objawia aromatem kiszonej kapusty, to jestem <laughs> bardzo zdziwiony. Ale ja sobie wtedy tak tłumaczyłem, że ja może po prostu nie dojrzałem jeszcze do tego, no bo przecież pan, który mi sprzedawał to piwo, no sprzedaje to piwo, handluje nim, zna się, powiedział, że jest świetne, że jest dobre. I mówię, no to ja chyba jeszcze nie dojrzałem, no wypiłem to piwo całe, no bo kilkanaście złotych, wiecie, to nie w kij dmucham. Ale tak, nie wiedziałem, że to jest piwo wtedy zakażone. No ale właśnie tak wtedy to było, no nikt nie do końca wiedział, jak wtedy obchodzić się z beczką, jak ją przygotować. Do tego tylko wtedy się, wiecie, kupował beczki, lał się to piwo i co się stało z tym piwem, to się stało. No akurat ta warka się skwasiła, była kiszona kapusta w tej <laughs> Miss Ewie, co się już tak naprawdę nie zdarza. Ale drzewiej tak bywało, nie? Że gdzieś tam te piwa beczkowe czasami właśnie można było trafić na tak zwane trafione. Więc mój pierwszy kontakt z piwami Barrel Aged to nie był zbyt trafiony, bo to piwo było trafione zakażeniem. No i tam ta kiszona kapusta, no dziwnie, dziwnie było. Natomiast Minęło już wiele lat, mamy 2025 rok i dla nas, dla konsumentów to są piękne czasy, słuchajcie. Bo piw leżakowany w beczce i to w różnych stylach porterów bałtyckich, imperialnych stoutów, imperialnych brown ale, siema brokreacja, nawet jasnych piw, trafiały się ipki leżakowane w beczkach. No Pinta Barrel Brewing ma przecież cały projekt, gdzie też tosy leżą. No jest tego, słuchajcie, na pęczki, możemy tak naprawdę przybierać. Z zakupieniem samca alfa teraz nie ma najmniejszego problemu. Jedziesz do sklepu, stoi na półce, kupujesz. Fakt, nie jest to tanie piwo, chyba 50 zł kosztuje butelka, tyle zapłaciłem. Za podstawkę, za to nawet nie wiem, nie pamiętam. Nie sprawdzałem na rachunku, ale jakoś tak, więc ja co roku staram się teraz kupować właśnie butelkę, sprawdzać, jaka jest forma, bo samiec alfa dla mnie zawsze prezentuje ten topowy level w piwach leżakowanych w beczce. Nie pamiętam, czy to było rok, czy 2 lata temu, była jedna warka, która była trochę bardziej alkoholowa niż zwykle, więc wystarczyło ją poleżakować dłużej i było tip-top, bo reszta się zgadzała. No więc co roku sobie to piwo kupuję, sprawdzam i się nim zachwycam i świetnie, fajnie. W tym roku miałem kupić tylko podstawkę, no ale dzięki Wam, przynajmniej części z Was, którzy skomentowali te degustacje podstawki, zdjęcia na profilu na Facebooku, że chcą posłuchać historii o samcu alfa, mojej, bo to nie jest historia samca alfa, tylko to są moje wspomnienia i przemyślenia <laughs> jakieś tam związane z tym tematem. No to dzięki Wam stwierdziłem, no dobra, no to skoro mam nagrać, to nie będę kupował drugi raz podstawki, tylko kupię wersję z kawą. Nie jest to pierwszy raz, kiedy do samca alfa trafia taki dodatek, bo już wcześniej Artezan chyba poprzedniej warce to wypuścił i było to świetne piwo. Albo dwie warki temu, nie pamiętam, ale genialna rzecz, więc chętnie za chwilę spróbuję, jak tam wariant 2024 z kawą smakuje. No teraz jest fajnie, bo zobaczcie, mamy kilka wariantów. Można sobie to kupować, tak jak powiedziałem, bez najmniejszych problemów. To piwo po prostu jest. Ale nie było tak. Słuchajcie, no ci z Was, którzy są w krafcie dużej, pewnie wiedzą, ci z Was, którzy są od niedawna, może to być dla Was zaskoczenie, ale kiedyś po samca alfa to się ustawiały komitety kolejkowe, trzeba było to piwo rezerwować. Mi pierwszy raz udało się tego piwa spróbować w 2017 roku, ale to było tylko dlatego, że prowadziłem wtedy z panią kapitan sklep specjalistyczny i słuchajcie, udało nam się zdobyć na sklep dwie butelki tego piwa.
Dwie butelki na sprzedaż do sklepu specjalistycznego. Tak sytuacja wyglądała w 2017 roku. W 2016 było niemożliwe do zdobycia, to tylko naprawdę jacyś wybrańcy mieli i stwierdziłem, że okej, wtedy w tym 2017 roku, z racji tego, że chciałem spróbować samca alfa, to jedną butelkę zostawiliśmy sobie, spróbowaliśmy we dwójkę z panią kapitan, wtedy to było takie wow, nie? Druga butelka powędrowała, słuchajcie, na aukcję charytatywną. Stwierdziłem, że no co ja mam zrobić z jedną butelką na sklepie? Kto pierwszy, ten lepszy? No nie, stwierdziłem wtedy, że to zróbmy tym piwem coś dobrego i wrzuciłem to jako sprzedaż na licytację. Był szczytny cel wybrany, była to Fundacja SOS z Chorzowa, która zajmuje się zwierzakami. Daliśmy czas i osoba, która wylicytuje za największą kwotę, wpłaci kasę na Fundację SOS, przyjdzie z potwierdzeniem przelewu, dostaje to piwo. I słuchajcie, wtedy w 2017 roku udało nam się na ten cel zebrać 370 zł. Uważam, że całkiem fajnie i naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolony, że właśnie tak to się wydarzyło, że samiec alfa wtedy zrobił coś dobrego, a ja miałem okazję tego piwa spróbować pierwszy raz i wyrywało naprawdę z kapci. Ale wspominałem o tym też, że summa summarum miałem okazję kosztować samca alfa z pierwszej warki. A wszystko dzięki licytacjom sztosów podczas warszawskiego festiwalu piwa, którą to licytację prowadziłem. Była to edycja z 2019 roku. I wtedy za tę butelkę, to była edycja jesienna, za tę butelkę szczęśliwiec zapłacił bagatela 2800 zł. 2800 zł za pierwszą warkę samca alfa. To było jeszcze piwo, które miało zupełnie inną etykietę niż teraz. Zaraz Wam etykietę zresztą pokażę tej wersji kawowej. Było sprzedawane w bączkach 0,33, teraz to jest butelka półlitrowa. Chociaż wolałbym 0,3 tak naprawdę, bo to jednak mocne piwo. W każdym razie po raz kolejny samiec alfa zrobił fajną robotę. No i wtedy miałem okazję, zostałem poczęstowany tym piwem. To była komisyjna degustacja tej pierwszej warki. Oczywiście już była utleniona, już było trochę sosu sojowego, no nie było to w takiej formie, jak wyszedł pierwszy samiec alfa, no ale po tych paru latach faktycznie spróbowałem, skosztowałem samca alfa z pierwszej warki. No i teraz, tak jak powiedziałem, no mamy fajne czasy dla nas, dla konsumentów, dla browarów pod tym kątem jest trochę gorzej, no bo samiec alfa wychodzi co roku, nie ma wokół tego już takiego zamieszania jak było. Naprawdę, jak jakaś knajpa kega dostała, to znikało w moment to piwo.
Też miałem okazję w świętej pamięci katowickiej kontynuacji którejś tam warki skosztować. No niesamowite rzeczy przy okazji tego piwa się działo, a teraz bez problemu kupicie i polecam spróbować. Jak gdzieś znajdziecie, czy dorwiecie Artezan na festiwalu, czy gdzieś w knajpie. Podstawka na pewno warto, opatrzoną rokiem 2024, bo w Artezanie wiedzą, jak obchodzić się z podstawą, jak uwarzyć dobrego imperialnego stouta, jak wlać w beczki, jak przygotować te beczki, bo finalnie piwo wyszło pięknie. I cieszę się bardzo, że będę miał okazję spróbować teraz wariantu z kawą. Kawa, jaka tutaj poleciała, to Colombia San Sebastian. Oczywiście piwo leżakowane w beczce po bourbonie, alkohol 13%. Nie podali niestety ekstraktu, ale to jest nieistotne. Piwo ciemne, niefiltrowane, pasteryzowane. Składniki: woda, słód jęczmienny, płatki owsiane, kawa, chmiel, drożdże. No i tyle. Browar Artezan, Błonie. Browar Artezan oczywiście jest to jeden z pierwszych browarów. To też warto o tym wspomnieć, że jest to jeden z pierwszych browarów stacjonarnych, fizycznych, który też maczał swoje palce w piwnej rewolucji. Najlepiej spożyć przed 31 marca 2027. Ale oczywiście jak na piwo 13% myślę, że może poleżakować. A, miałem etykietę pokazać. Proszę bardzo. Tak się prezentuje, moi drodzy. To jest etykieta zmieniona już od paru lat. Te ząbki tutaj są. Kiedyś ta etykieta wyglądała inaczej. Pewnie gdzieś obrazek Wam wrzucę, żebyście zobaczyli, jak to drzewiej bywało. Kapsel nagi. Jestem zdziwiony, przecież Artezan chyba ma swoje kapsle, nie? Tak. Szkiełko, Kroniki Artezana. Dostałem swego czasu. Była taka seria piw, niestety już tej serii nie ma. O, fajny pomysł był. Mówię o historii. Różnych ciekawych rzeczy, które były produkowane między innymi w miejscu, w Błoniu, w którym browar Artezan się znajduje. No, piana, jak się, to taka niezbyt obfita. W zasadzie już zaraz znikła. Pewnie to dodatek kawy, ale nie o to chodzi, nie? No co ja wam, moi drodzy, mogę powiedzieć? Pachnie obłędnie, pachnie wanilią, kokosem. Czuć tutaj naprawdę solidną bekę, w sensie beczkę po bourbonie i pięknie też czuć kawę. Alkohol jest wyczuwalny, ale taki likierowy, nieprzesadzony, miły dla nozdrzy. Fajnie, że ta kawa w aromacie nie dominuje, że jednak podstawą aromatu tego piwa jest imperialny stout leżakowany w beczce po bourbonie, a kawa mu tylko gdzieś tam sobie przygrywa w tle.
Ale sytuacja odwraca się chyba w smaku. Co prawda wziąłem dopiero pierwszy łyk, ale już ta kawa jest wyczuwalna. Ona miesza się z czekoladą, migdały czuję, czuję wanilię, czuję kokosa. Oj, będę miał dzisiaj przyjemny wieczór z tym piwem. Tak jak mówię, szkoda, że nie ma go troszeczkę mniej, ale butelka półlitrowa na dwie osoby, panie kapitanie jest na dole, może będzie miała ochotę. A jak nie, no to wypiję sam. No jakoś sobie poradzę. Piwo ma fajną temperaturę, właśnie około, strzelam, 12-13 stopni. No, jak dostaje tlenu, to ten alkohol troszkę zaczyna wychodzić i on się intensyfikuje. Mogłoby być go troszeczkę mniej w tym wariancie. Pamiętam, że ten wariant podstawowy to był troszkę chyba lepiej ułożony. Dodatek kawy może mieć wpływ na kwestię sensory, znaczy no może. Ma potężne, przecież czuć tutaj kawę, więc może też ta kwestia alkoholowości się zmienia, na to by wszystko wskazywało. Aczkolwiek z drugiej strony trzeba pamiętać, że sensoryka jest o tyle skomplikowanym tematem, że w zależności od dnia, formy może być różnie. Co prawda filmy staram się nagrywać w weekendy, kiedy mam ciszę, spokój, nic mi tutaj nie dolatuje z kuchni i tak dalej. Ja też jestem rześki, świeży, wypoczęty, ale to też różnie bywa. Ale nie, no i tak pomimo tego, że jest lekko alkoholowe w aromacie, znaczy alkoholowo no <laughs> jakby było, no ma 13%, ale troszeczkę tak ciut za dużo. Alkohol też jest lekko, subtelnie gryzący, on podbija troszkę gorycz, ale nie jest to nic nieprzyjemnego. Jest to piwo naprawdę bardzo gładkie, bardzo pełne, bardzo kompleksowe, dużo się tu dzieje. Są też czerwone owoce, więc widać, że to piwo swoje odleżało. No i rzecz, przy której po prostu można posiedzieć, pocieszyć się, świetnie się bawić. No jest gładziutkie, jest... Żyjemy naprawdę w fajnych czasach, jeżeli chodzi o kraft. Jeżeli chodzi o dostęp do piwa i to, że tego typu sztosy mamy od ręki. Jasne, troszkę, wiecie, tego romantyzmu, tego czekania na to piwo, to jak, nie wiem, z Imperium Prunum tak też bywało, nie? Też było go mało na rynku i się ludzie o nie zabijali. Już tego nie ma. Już teraz kupicie Imperium Prunum bez problemu. Tak samo to piwo. Było romantycznie. Było romantycznie.
Ale chyba wolę obecną sytuację, żeby każdy mógł spróbować tego piwa, bo ono jest naprawdę po prostu świetne. I wiecie, to, że ma coś do wybranych trafić, nie, bez sensu. Żyjemy w fajnych czasach, a fajnie też mieć takie wspomnienia jak dzisiaj, czyli z tego, jak licytowałem to piwo, pierwszą warkę na WFP, na licytacji sztosów, jak była licytacja u mnie w sklepie, jak jeszcze sklep funkcjonował, jak próbowałem w ogóle pierwszej butelki swojej samca alfa, to wiecie, to były mega emocje, mega jarałem się wtedy tym, to było przeżycie, nie? Teraz jest tak na zasadzie, okej, no piję samca alfa, jest smaczny, jest fajny. I tak troszkę, wiecie, jest łezka zakręcona wokół, że kiedyś te piwa, do piwa troszeczkę się inaczej podchodziło, nie? Człowiek nie miał takiego obycia, w zasadzie obtłuczenia się z różnymi piwami, więc teraz ciężej jest na mnie zrobić wrażenie. Ale tak naprawdę siedząc sobie właśnie z taką butelką, fajnie, że można powspominać, fajnie, że można o tym, że mogę o tym opowiedzieć. A jestem ciekaw też, jakie wy macie historie związane z tą butelką. Czy macie podobnie, czy nie wiem, piliście samca niedawno, pierwszy raz. Dajcie znać w komentarzach, czy to na Facebooku, czy to na YouTubie. Naprawdę jestem bardzo ciekaw waszych historii związanych z samcem alfa, bo to jest piwo, mimo wszystko uważam, że legendarne. Trochę żałuję, że ta jego legendarność obniżyła swój lot. No nie, może obniżyła swój lot, to nie jest dobre słowo, ale że nie jest już tak chlubione to piwo, bo trzyma dalej formę, bo jest dalej świetne, jest naprawdę przepyszne. Więc dajcie znać, co sądzicie, jakie macie historie, jakie macie przemyślenia. Może piliście też tę warkę. Bo jestem bardzo, bardzo ciekaw tego, jak to u was jest. Ponoć warto powiedzieć, żebyście kliknęli dzwoneczek. Dzięki temu będziecie powiadomieni o filmach, które wrzucam, a nie wrzucam ich codziennie. Robię to naprawdę hobbystycznie, nie zależy mi na jakichś tam algorytmach YouTube'a, więc jak chcecie, to tam zawsze warto gdzieś kliknąć. Dać suba, bo też sporo osób, które ogląda moje filmy, nie subskrybuje kanału, więc będzie mi miło, jak tam klikniecie. Tak jak wspomniałem, robię to totalnie hobbystycznie, nic z tego nie mam, a sprawia mi to też radość. Sprawia mi radość, że też wy jesteście. I tyle na dzisiaj w historiach stojących za piwem. Tym razem samiec alfa, trochę wspomnień. Ja się cały czas uśmiecham. Naprawdę. Przy dobrym piwie, dobre historie też pięknie się wspominają. Wasze zdrowie.